Z tej strony Kamil! Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod każdym filmem, oczywiście subskrypcji, dzwoneczkiem i napisaniu komentarza. Ja wam przypnę serduszko, a dzisiaj nie jestem sam, jestem z moją dziewczyną Klaudią. No siemka Klaudia, no przywitaj się z widzami, nie wstydź się.
Siema.
No. Udało mi się przekonać wstydziocha, widzieliście? Dzisiaj gierka się pojawi, nie martwcie się. Tylko nie wiem która, więc napiszę wam w opisie nazwy gierek, które mogę przynajmniej teraz nagrywać, więc zagłosujecie w komentarzach, którą chcecie gierkę zobaczyć, jak wrócę do domu, bo teraz nie chcę mi się na razie wracać do domu, bo na razie chcę być trochę z Klaudią, sobie chwilę tak pobyć trochę. Więc pewnie tak pod wieczór dopiero wrócę. Więc pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, napisaniu komentarza, dzwoneczku i oczywiście udostępnijcie materiał, jeśli wam się podoba, bo jestem już prawie na stówę, jeszcze jest na pięćdziesiąt dziewięć osób.
Nie wiem, twoi koledzy oglądają.
Lecimy po stówę, dawajcie! Widzimy się już niebawem, mówił dla was Kamil. Siema, Naczko!